Marek Zgorzelski przetarł powieki. Wszystko go bolało. Spojrzał na hologram zegarka wyświetlający siódmą pięćdziesiąt rano. Odruchowo złapał się za bolącą głowę. Wczoraj musiał zdecydowanie za dużo wypić. Najgorsze jednak było dla niego to, że nie pamiętał szczegółów wczorajszej nocy. Przeszedł powoli do pozycji siedzącej na swoim łóżku i rozejrzał się. Jego pokój posiadał niski stolik, na którym leżały butelki, zarówno po piwie, jak i jedna po wódce. Otwarta paczka papierosów z wetkniętą tamże zapalniczką oraz paczka tabletek ibupromu plus kubek. Zwlókł się z posłania i zachwiał, ledwo odzyskując równowagę na stojąco. Podszedł do stołu, wziął tabletkę, po czym popił cieczą z kubka, szybko przekonując się, iż znajduje się w nim zimna i cierpka herbata. Spojrzał od niechcenia jeszcze raz po pomieszczeniu. Zobaczył swój ulubiony fotel zaprojektowany tak, aby posiadał mechaniczne ramiona, na których sterczały przypięte zarówno klawiatura, jak i ekran komputera. Zawieszone nad ziemią i dość zakurzone. Zgorzelski nie miał wielu uciech w swym życiu. Jedną z nich było palenie papierosów, drugą picie alkoholu, a trzecia już nie istniała ze względu na ten prosty fakt, iż nie chciała się z nim zadawać. Wspomnienie Agaty wtrąciło go na chwilę w stan zamyślenia, ocknął się z niego dopiero po minucie. Mimowolnie spojrzał na swoje prawe ramię. Było mechaniczne. Stracił je w wypadku samochodowym i bardzo żałował, że ubezpieczenie dało mu tańszą metalową protezę zamiast przyszycia i zaleczenia organicznej. Niestety kruczki prawne wskazywały jednoznacznie, iż lepiej by miał rękę jak jakiś blaszak, niżeli wątłą i łatwo łamiącą się rękę. Tak więc został chromowcem, użytkownikiem implantów. Nowa ręka była o wiele lepsza od zwykłej, miała lepsze pierdolnięcie, miażdżący chwyt, a ponadto od niedawna została wyposażona w broń palną. Uniwersalny zestaw do rozwiązywania problemów prosto z czarnego rynku. Nieoceniona pomoc dla fiksera. No właśnie, fiksera. Zgorzelski trudnił się tą profesją. Posiadał swoje kontakty nawet za Atlantykiem, ale ich znacząca większość znajdowała się w Polsce od Poznania po Warszawę. By zdobyć od niego jakiekolwiek informacje, koncerny, prywatne firmy czy po prostu korporacje płaciły słuszne sumy.
On zaś przyjmował je i żył sobie jak pączek w maśle, gdyż miał nosa do tych spraw. Nigdy nie wszczepił sobie jednak implantu do mózgu. Obawiał się, iż może zostać zhakowany. Sam jego komputer domowy posiadał pięć różnych rodzajów programów antywirusowych, które byłyby trudne do sforsowania nawet dla najlepszych w branży cybernetycznej. Jego pokój był całkowitym zaprzeczeniem jego profesjonalizmu. Wszędzie walały się jakieś śmieci, okna nie były myte od roku, a ponura szać dobijała się do wnętrza jego domu z zewnątrz tak namolnie, iż przez szklaną powłokę nie można było nic zobaczyć. Zgorzelski westchnął. Udał się do łazienki, umył zęby, wykąpał i ubrał. Nie cierpiał tych czynności, ale musiał jakoś wyglądać. Rozgardiaż w jego domu mógł trwać, jednak on musiał prezentować się nienagannie. Spoglądając w lustro ocenił, że za tydzień będzie musiał przyciąć swoją brodę, która sterczała mu jak u czarodzieja. Poprawił krótką fryzurę, po czym zaczął się ubierać. Za spodnie wybrał sobie dżinsy, zaś koszulka nosiła wytarte już logo bandy Led Zeppelin. Do tego zielona, wojskowa kurtka i dyskretny egzoszkielet na nogi, gdyby przyszło do ucieczki. Tak na wszelki wypadek, gdyż w Poznaniu nie można było być pewnym, co za pięć minut może się wydarzyć. Kibole, harlejowcy, dżigersi. Ci ostatni byli plagą tego miasta. Jak sama angielska nazwa wskazywała, byli robactwem tej betonowej dżungli. Niektórzy się chromowali, co czyniło ich o tyle groźniejszymi, iż mieli zestaw zabawek, które mogły cię rozczłonkować na tysiąc sposobów. Gdyby taki zaatakował, mogłeś być pewien, iż twoje organy zostaną dobrze użyte przy którymkolwiek bogaczu, który spędzał czas w szpitalu, bo jego ostatnia nerka wysiadła. Twoja zaś bardzo mu się przyda, <laughs> a i pośrednik otrzyma sowitą zapłatę. Tak, dżigersi bardzo lubili bratać się ze szpitalem, mieli do tego prawdziwy dryg. Zgorzelski wyszedł z mieszkania i zamknął je na klucz. Idąc po schodach z pierwszego piętra, udał się od razu do baru w okolicy. Powietrze przepełnione było od oparów spalin, wczorajsze gazety jedynie walały się po ulicach i chodnikach, zawadzając swoimi krawędziami o buty przechodniów. Wstępując do baru Kaczkowskiego, Marek od razu usiadł za ladą. Neonowe światła raziły jego oczy, więc wyjął swoje okulary i założył. Momentalnie, jak na życzenie, przyciemniły jego pole widzenia, a świat zdał się zdatny do odbioru.
Co dla pana? Spytał barman, gotów na nawet najbardziej wybujałe zamówienie. Był młody, nie więcej niż dwadzieścia lat, nieco piegowaty i rudy. Na razie herbata wystarczy. Herbata z prądem. Już się robi, odpowiedział barman, wstawiając wodę do czajnika i wybierając puszkę z zieloną herbatą, którą Zgorzelski naprawdę lubił. A żeby do herbaty dodawać wódki, bądźmy szczerzy, każdy lubiłby taki układ jako małolat, pragnący być dorosłym. Zgorzelski miał jednak już dwadzieścia dziewięć lat i nadal kwalifikował się jako młody mężczyzna. Jego dziewczyna rzuciła go rok temu. Nie chciała żyć z jego roztargnieniem, a on nie mógł żyć bez niej. Nie zdecydowali się na dzieci, co poniekąd było dla Marka wybawieniem. Nie musiał płacić alimentów. O, pan piękny przybył! Kiedy Zgorzelski usłyszał ów mechaniczny, nieco żarzący głos, aż się wzdrygnął. To była Kara, jedna z niewielu kobiet, która była schromowana w osiemdziesięciu procentach, a jedynym ludzkim organem zapewne musiał być mózg i żołądek, bo piła za trzech, a tego pierwszego używała w trybie dostatecznym. Jej ciało było amfiteatrem metalu, kompozytów oraz białego lakieru. Nawet z twarzy nie przypominała człowieka, raczej dzikie humanoidalne zwierzę. Po prostu cyborg z krzykliwym purpurowym irokezem, oczy białe jak mleko, z niewielką domieszką niebieskiego. Aż strach pomyśleć, dlaczego tak bardzo się upotworniła. No, hej Zgorzelski, piątka! Powiedziała Kara, podpełzając do swojego rozmówcy i gdy ten od niechcenia ułożył swoją prawą dłoń, aby zbić z nią ową piątkę, ta przekształciła swoje ramię w działko z bagnetem. Za późno! Zarzęziła rozbawiona. Barman już chciał sięgnąć po broń, jednak Zgorzelski uspokoił go gestem ręki. W parę chwil później Kara przepoczwarzyła broń z powrotem w dłoń i przysiadła się do niego jak niechciany rzep do psiej sierści. No, Zgorzelski, ty mój kochany dzieciaczku, co dziś przeskrobałeś? Nic nie pamiętam z wczorajszej nocy. O, to nieźle pobalowałeś, film ci się musiał urwać. Ja wczoraj zajebałam Jiggera. Skurwiel chciał moje nerki i przewoził w kontenerze jakichś ciapatych. Kurwa mać, te ich wylęknione twarze. Jeszcze mi to siedzi w głowie. Jako najemnik sprawdzasz się znakomicie. Gorzej u ciebie z koneksjami, stwierdził Marek. A co to ma niby znaczyć? Oburzyła się Kara. Słuchaj no, synku. Tu zaniżyła swój głos. Ponoć Atlanta Corp szuka Meat Shieldera. Kumasz? Już siebie tam widzę. Złożyłam nawet wniosek o przyjęcie. Lada dzień dadzą mi odpowiedź.
Ci z Atlanty wolą kogoś, kto nie rzuca się w oczy. Nie nadajesz się, poza tym nie biorą puszek z ulicy. Powiedział leniwie Zgorzelski, kończąc pić swoją herbatę z prądem. Reakcja była do przewidzenia. Kara nachyliła się nad fikserem, a jej cielsko zgarbiło się złowróżbnie. Rudy barman podszedł do kąta i niepewnie zaczął wycierać mokre szklanki. Chcesz zginąć, chłopczyku? A ty chcesz być traktowana poważnie? Nie muszę. Nastała chwila grozy, po której nastąpiła salwa śmiechu. Śmiali się zarówno Kara, jak i Marek. Barman nie miał pojęcia, jak zareagować, więc tylko odetchnął z ulgą. Prawda, Zgorzelski, prawda. Nie biorą w Atlancie puszek z ulicy, ale wysłałam mimo wszystko. Spójrz, co mi odpisali. Droga pani Jaworska, to ja. Przeanalizowaliśmy pani profil łowcy nagród i wspólnie uznaliśmy, iż pani usługi nie spełniają naszych kryteriów. O, <laughs> czytanie tego autochłamu jest świetne. Śmiała się Kara, wywijając kartką białego papieru w szponiastej, metalowej ręce. Dopiero teraz Zgorzelski zauważył, iż posiada krótkie spodnie dla robotów modelowych i skórzaną kamizelkę. Znał się z Karą od jakichś pięciu lat. Pojawiała się zawsze gdzieś, gdzie pracowała. Raz była ochroniarzem, inny raz handlowała programami wizyjnymi. Ostatecznie skończyła jako łowca nagród. Nigdy nie zdradziła powodu, dla którego się tak schromowała. Zgorzelski już miał zamówić sobie coś mocniejszego, gdy jego okulary wyświetliły mu przychodzący plik. Aha, niemalże odchrząknął. Co oho, tylko mi nie mów, że coś ci przyszło, powiedziała Kara. No właśnie przyszło. Zaginienie córki państwa Chałupnickich. Wybacz, ale dziś nie popijemy. Mogę chociaż tobą podrzucać? Jezu, kobieto, nie teraz. Jak uporam się z robotą, wtedy zrobisz sobie ze mnie kukłę. Odparł Zgorzelski, po czym zapłacił barmanowi, który niezwykle źle znosił fakt, iż musi zostać teraz z Blaszakiem sam na sam. Zgorzelski udał się na spacer, analizując dane. Musiał uruchomić swoje koneksje. Czasu miał mało, a praca była wymagająca. Chałupniccy. Trójka dzieci, dwie córki i syn. Najmłodsza zaginęła podczas szkolnej wycieczki krajoznawczej w Poznaniu. Rodzice mają adres zamieszkania w Grylewie. Nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. Zgorzelski za bardzo się tym informacjom nie dziwił.
Trzeba będzie przeszukać cybersferę pod kątem organów o ustalonym profilu D N A, zobaczyć trasę wycieczki i pomówić z tym czy innym bandytą. Marek już rozesłał swoje pliki swoim najbardziej zaufanym informatorom. Nie wiedział, czego może się spodziewać, więc postawił na najgorsze. Ich córka nie żyje. Dałby głowę, iż padła ofiarą dżigerów. Nie miał na razie jednak żadnych dowodów. W Poznaniu, jak nie byłeś chromowany, liczba potencjalnych zagrożeń rosła z każdą chwilą. Jedynym wybawieniem z całej sytuacji mogli być kibole, którzy nie akceptowali mechanicznych implantów, jednak nie byli już taką potęgą jak w dawnych czasach. Kiedyś każdy taki szalikowiec mógł cię stłuc za nienoszenie odpowiednich kolorków. Teraz byli bardziej jak partyzanci, zaś Zgorzelski myślał, iż najlepiej będzie wpierw z nimi porozmawiać. Robota fiksera wcale nie była bezpieczna. Nie, jeżeli wiązało się to z fizycznym byciem na nie swoim terenie. Implant ręki mógł okazać się pomocny, ale Markowi zależało na pokojowych pertraktacjach. Wsiadł w tramwaj i już po paru przystankach wysiadł na osiedlu Winiary. Tam udał się do jednego z bloków i zadzwonił pod numer, który, który znał aż za dobrze. Powiedział, z czym przychodzi. W parę chwil później siedział sztywny na kanapie w towarzystwie trzech kiboli. Jurka, Andrzeja i Krychy, przezywanego także Skibą. Czwartym osobnikiem po przeciwnej stronie stołu był zaś nieoficjalny dowódca całej tej rodzinno-przyjacielskiej bandy, Grzegorz Pędrowski. No, czego chcesz, ochromiarzu? Powiedział prawie bełkocząc. Szukam Anety Chałupnickiej, zaginęła na wycieczce szkolnej w Poznaniu. Podziwiała widoczki? Historię miasta. No to fajnie. Odparł Pędrowski. Zgorzelskiemu wydało się, iż ten ma lekkiego zeza. E, niestety nic o tym nie wiemy. Nie było przez ostatni tydzień niczego, co by zwróciło twoją uwagę? Córka Chałupnickich zaginęła tydzień temu, wiem. Co mi do tego? Tutaj każdy martwi się o siebie. Nie wy, odparł Pogorzelski, zaciskając swą mechaniczną pięść mimowolnie. Posłuchaj mnie, fiksiato. Nie znam żadnej Chałupnickiej. Sprawdź, czy jakiś księżulek jej nie wyruchał, albo czy nie została rozczłonkowana przez dżigerów. Mógłbym wymieniać sto powodów, dla których nie chcę ciebie na mojej chacie. Ponadto jesteś chromowcem, a my tu takich nie lubimy. Obić go, szefie? Wtrącił się Skiba, posyłając gniewne spojrzenie fikserowi. A mówię do ciebie, pajacu?
Wybuchnął na to Pędrowski. Nie będziesz mi tu nikogo bił. Ten chromowiec próbuje odnaleźć kogoś. Nie wiem, dlaczego po raz wtóry przylazł tutaj, ale ty, Skiba, ty mi go nie tkniesz, póki ci wyraźnie nie powiem. A teraz będzie lepiej, jak nas zostawicie. Mam z tym chromem coś ważnego do omówienia. Cała trójka przytaknęła i niechętnie wyszła, pozostawiając Marka i Grzegorza samych w pokoju. Posłuchaj no, chromie, za samo przypełznięcie tutaj powinienem dać ci w mordę, ale nie zrobię tylko dlatego, iż chodzi o dziecko. Ale zapamiętaj sobie jedno, nie jesteś tu mile widziany. A teraz do rzeczy, gdzie ten bachor zaginął? Niedaleko katedry świętego Piotra i Pawła. No to klops. Od dwóch miesięcy pałętają się tam dżigerzy. Ponoć na pchlim targu dużo dają za młode organy. Martwi mnie coś jeszcze, wyznał Marek. Co mianowicie? Nagrania z kamery, do jakich teraz mam podgląd, wyświetlają, jakby ktoś przy nich majstrował. To mówiąc, Zgorzelski nacisnął na ramkę swoich okularów, a te wyświetliły hologramowy ekran. Położył je na stole. Widzisz to śnieżenie? Spytał Marek. No, kurwa, widzę. Ty, ale to nie może być robota dżigerów. Oni zwykle nie mają nadhaka. Chyba że zwerbowali sobie jakiegoś chromowca ze skurwiałym implantem do mózgu. Tego właśnie się obawiam. Być może ktoś zapłacił za porwanie córki komuś z wyższych sfer. Pędrowski popatrzył jeszcze raz niechętnie na ekran. Zamyślił się. Znam jednego doktorka od montowania implantów. Próbowaliśmy przez miesiąc obić mu mordę, ale skurwiel się zabezpieczył. Żyje jak kret pod ziemią, ale z tego co wiem, możesz muglować organy od dżigerów. Gdybym uważał cię za istotę o rozumie i godności człowieka, powiedziałbym, że powinieneś na niego uważać. To wszystko, co mogę ci powiedzieć. Dam ci namiary, a teraz spierdalaj. Zgorzelski wiedział, iż Grzegorz nie lubi się powtarzać. Podziękował i wyszedł z mieszkania. Drzwi zatrzasnęły się za nim z hukiem. Pędraka poznał, kiedy był zalany w trupa, a ten chciał go pobić. Wtedy to użył swojego ramienia, by mieć nad nim przewagę, ale nie połamał jego ręki, jak każdy zaatakowany chromowiec by to zapewne zrobił. Nieco później okazało się, że Pędrakowi zamrożono konto na skutek jakiegoś głupiego kruczka prawnego. Marek odkręcił to i sprawił, że problem zniknął, zaś Pędrak powiedział mu wtedy, iż wisi mu dług wdzięczności. Oczywiście była to bardzo uogólniona wersja wydarzeń, gdyż w tym samym czasie herszt bandy kiboli miał na pieńku z chromowanymi motorowcami i robili na siebie wzajemne najazdy. Sytuacja była podbramkowa, a wywalenie z mieszkania nie wchodziło w grę.
Zgorzelski jeszcze parę minut wertował w okularach nagranie, na którym dziewczynka w różowej kurtce znika po połowie przebytej drogi. Edycja nagrania była lipna i bez wątpienia Pędrak też to zauważył, gdy zobaczył wycinek nagrania. Kto jednak mógł ją porwać, jeżeli nie dżigerzy? Na procesor w szkłach przybyła nowa wiadomość, tym razem od Pędraka. Wiadomość zawierała jedynie namiary. Ulica Sieroca, Stary Rynek, koło burdelu. Pracownia Ireniusza Goldberga była sterylnie czysta. Mieściła się w obskurnym zaułku na obrzeżach Starego Rynku. Wszędzie walały się implanty, części mechanizmów, systemy operacyjne. Zaś on przebierał swoimi niemal pajęczymi palcami w poszukiwaniu syntetycznych płuc, które zaraz zamontuje klientowi, kiedy ktoś wszedł do jego gabinetu pomimo zabezpieczeń i blokad. Kogo niesie? Jestem zajęty! Nie zajmie mi to wiele czasu, odpowiedział Zgorzelski, przepoczwarzając swoje ramię w broń palną. Miał go już na muszce i ani myślał chybić. Chirurg szemranego półświadka drgnął, zostawiając ciało pod narkozą. Chciało wywołać u intruza spięcie obwodów, jednak szybko okazało się, iż oponent nie posiada implantów w mózgu, a jego ręka to stary model, nie podpięty do sieci w żaden sposób. Ireniusz był prawie bezbronny. Prawie, gdyż sam miał na swoim podorędziu siłę mechanicznych rąk. Jak tu wszedłeś? Moje źródło dało mi na ciebie namiary, ja zaś zatroszczyłem się u innego o dostęp do twojej twierdzy. Nie było to zbyt trudne. A, fikser. No, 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 czego chcesz? Szukam pewnej dziewczynki. Aneta Chałupnicka, dwanaście lat, nie wróciła z wycieczki szkolnej. Widziałeś ją albo jej organy? Nie, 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 nie. Ja nie trzymam z dżigerami. Ja tylko usprawniam ludzi mechanicznie. Poza tym pacjent mi zaraz wykituje. Nie wykituje, jeżeli będziesz mówił prawdę. Być może będziesz w plecy o parę kafli, no i będziesz mieć reputację chirurga, któremu ktoś zdycha. Wybieraj mądrze, bo... Czekaj, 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 myślę. Przerwał mu Goldberg. A, tak, był tu dżiger, nawet dwóch, ale nie wpuściłem. Szukali sposobu na izolację organów, ale ja takich usług nie prowadzę, więc kazałem im spierdalać. Wiesz, jak się nazywali? Mogę dać ci zdjęcia z kamery. Było to cztery dni temu. Dwóch typów. Implanty japońskie do oczu. Skurwiałe wizjery i to źle skalibrowane. Tak, to było widać. Zgorzelski podpiął swojego pendrive'a do włączonego komputera w pomieszczeniu. Zgrał całą zawartość, po czym powiedział. Ufam, że będziemy mieli jeszcze wiele ciepłych konwersacji takich jak ta. Po czym wyszedł. Goldberg jedynie podrapał się po swojej grzywce, po czym powrócił do chromowania pacjenta.
Marek miał to, po co przyszedł. Jak tylko podpiął pendrive'a do bezprzewodówki, przesłał sobie obraz z kamer z dnia, w jakim pojawili się dżigersi. I bingo, Aneta faktycznie była z nimi, a to oznaczało, iż miał bardzo mało czasu. Musiał odnaleźć tych skurwieli. Szybko z interfejsu skontaktował się ze swoją wtyczką w policji i streścił mu pokrótce wszystko, czego się dowiedział. Paweł, gdyż tak tamten miał na imię, odparł, że zrobi co w jego mocy, by ta sprawa stała się priorytetem i zgrał informacje na swój nośnik pamięci. Zgorzelski nie dał mu wszystkiego, tylko te dane, które dotyczyły Anety. Teraz pozostawało jedynie czekać, aż koła systemu nabiorą rozpędu. Wracając do domu zamknął drzwi i usiadł na swoim fotelu, włączył swój domowy komputer i dołożył informacje z okularów do swojej bazy danych. Nadal nie wiedział, gdzie dziewczyna jest przetrzymywana. Jedynie implanty oczu jiggerów były na tyle unikatowe, iż można było się z nimi połączyć przez sieć i ich zlokalizować. W dodatku były źle skalibrowane, więc ich dostrojeniem zajmował się jakiś nobek. Zgorzelski analizował materiał wnikliwie, aż w końcu jego wzrok spoczął na charakterystycznej kurtce jednego z jiggerów. Takie można było tylko nabyć w plazie marketowej. Marek zapewne jeszcze by ślęczał nad tym jeszcze dłużej, gdyby nie fakt, iż coś uderzyło go w głowę. Chroniczny ból rozsadzał mu głowę, kiedy padł na ziemię. W rozmazanej wizji zobaczył jedynie obrzydliwy wizjer jiggera. Obudził się, mając związane nogi i rękę. Ta mechaniczna została zdemontowana. No, obudziłeś się, kochanienki. Myślałeś, że nie sforsujemy twoich zabezpieczeń w kompie? Gdy tylko mój brat dowiedział się, że zajmujesz się sprawą Chałupnickich, od razu widzieliśmy, że musimy być sprytni. Nie zostawialiśmy śladów przez czystą przezorność, a ty i tak dobrałeś się do naszych danych. Nieładnie, nieładnie. Teraz jesteśmy w kontenerze, a Anetka, której szukasz, jest tuż za tobą. Kontener zwodujemy warcie. Od lat handlujemy organami i dotychczas udało się nam być niewykrytymi. Szanujemy nasz fach, a ty, fikserze, utoniesz wraz z nią. Niestety nasz klient miał córkę o innej grupie krwi niżeli ona. Niedobrze dla ciała, niedobrze dla mózgu. Koniecznie chciał nowe serce. Musieliśmy długo ją ukrywać i poić lekami, by nam się nie wywinęła. Aż cwane było to kurestwo. Nie wyjdziecie z tego cali! Odchrząknął Marek. Wyjdziemy, wyjdziemy. Już nie takie rzeczy robiliśmy. Zenek, rozmontuj mu nerki, może jeszcze ten potentat się na nie skusi. Fikser ma dobrą krew. Zerówka. Już sprawdziłem w czytniku. Zenek? Zenek!
Odgłos wystrzału z broni palnej rozsadził mówiącemu Jiggerowi czaszkę. Źle skalibrowany wizjer rozleciał się na podstawowe komponenty, zaś mózgoczaszka eksplodowała fontanną rozerwanego mózgu. W chwilę później do kontenera wparował cyborg umazany cały we krwi. Kara? Zgorzelski! Znów się spotykamy! Sytuacja została opanowana. Policja pojawiła się pół godziny później. Jak mnie znalazłaś? Spytał Marek, kiedy już był wolny ze swoich okowów. Przypięłam ci pluskwę. Ja to mam łeb, co nie? Owszem, masz. Możesz mną popodrzucać w barze. Że co? No... A, no oczywiście. Masz to jak w banku. Rodzice Chałupnickiej dotrzymali swojej części umowy i na koncie Zgorzelskiego pojawiły się pieniądze w kwocie dwudziestu tysięcy kredytów. Nie mniej, nie więcej. Suma jak najbardziej zasłużona, zważywszy, iż narażał swoje życie. Sam Marek nie czuł się jakoś szczególnie tkliwie, wiedząc, że uratował dziewczynie życie. Ślepy traf zadecydował o tym, iż dżigersi nie mieli wtedy narzędzi oraz laboratorium i postanowili pozyskać usługi u Goldberga. Sama porwana nigdy nie zobaczyła twarzy człowieka, który ją odnalazł i poniekąd uratował. Nie pamiętała wiele z tamtej chwili, a detoksykacja z leków bynajmniej w tym nie pomagała. Jedyne, za co Zgorzelski był wdzięczny, to to, iż Kara w przypływie swej inteligencji dała mu pluskwę, kiedy spotkali się w barze, a jako jeden z najlepszych łowców nagród śledziła poczynania swojego kompana z pewnej odległości. Ruszyła do akcji wtedy, kiedy czerwony punkcik na mapie zawiódł ją do kontenerów na obrzeżach miasta, które znajdowały się na terenie złomowiska. Dżigerzy byli tropieni wcześniej przez policję i musieli porzucić swoje prywatne laboratorium. Dlatego też szukali kogoś, kto może wyciąć organy i przechowywać je w foliach. Skażone bakteriami lub zepsute nie nadawałyby się do transplantacji. Pytaniem pozostawało tylko, kto im to zlecił i jaką kwotę zaoferował. Zgorzelski nie martwił się tym, przynajmniej na razie. Będąc podrzucanym przez Karę raz po raz w powietrze, w miejscu, jakim był bar, uświadomił sobie, że już od dawna nie posiadał ludzkiej interakcji w cztery oczy, a jego lekkomyślność w dochodzeniu mogła kosztować go życie. Zrozumiawszy to zaraz po ceremonii podrzucania, osiadł na obrotowym fotelu i zaproponował Karze toast. Za nowe znajomości i odnowienie starych, powiedział. Za ciebie, co czuwasz nad spokojem naszego miasta, dodała triumfalnie Kara, po czym oboje wypili duszkiem zawartość trunku w szklankach. Tak bowiem prezentowała się rzeczywistość, w jakiej żyli. Nowy rozdział ludzkości, nazwany też erą Neocyber.
Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.